Ej, no. Ej! <laughs>
Niech żyje nam Natalia!
Szybkie ogłoszenie. Jak macie problemy z piciem wody, to kupcie sobie butelkę Dafi. Nie wiem, czy są z innych firm, ale chyba te są najpopularniejsze, bo ja dostałam niedawno na urodziny od moich lasek i wcześniej nie piłam wody, bo zapominam ciągle, więc zadbały o mnie i kupiły mi taką butelkę. Ona ma zero przecinek siedem litra. Duża jest. I bardzo fajna sprawa.
Co tam robisz?
Nagrywam, że jesteśmy na basenie.
Nie ze mną, ja mam...
<laughs> E! Leciała mi woda.
Kuleczki.
Kupiliśmy kuleczki i plan jest taki, żeby kupiliśmy to i wlejemy to tu.
Mojito.
To nie jest alkohol, jakby co. Lubimy test.
Ej, w sumie dobra.
Nie. Mm.
Co? Zimne?
Ale śmieszne. O Jezu. Będzie polecanko. Czyli takie...
Nie, bo to jest gazowane. I te bańki gilgają i kulki gilgają.
No.
To jest takie lodowate i...
Polecanko chyba. Dobre.
<laughs> Kwaśne, fajne.
Orzeźwiające bardzo.
Kuleczki takie lodowe o smaku
Aha, no tak. Kupiliśmy to gdzie?
mojito. Mojito.
Mojito.
Mojito. To.
W Netto.
No, takie kuleczki. I przy okazji znaleźliśmy też energetyka. No i stwierdziliśmy, że zalejemy kulki tym energetykiem.
I to był świetny pomysł, bo jest naprawdę dobra. A kwaśne strasznie.
No.
<laughs> Robimy też drugie, bo się roztopią.
Trzymaj.
Cyk!
A, cyk, cyk.
No. <laughs> Hej. Już idziemy w sumie.
Dzień dobry.
Mm.
Hmm.
Pochwalę się książkami, które kupiłam. Dzisiaj rano przeglądałam sobie Instagrama i wyświetliło mi się stories y, Mileny Parzuch. Przepraszam, jeśli jakoś przekręciłam, y, że w Biedronce są książki, fajne książki, tanie książki. Więc dzisiaj, jak byliśmy na siłowni, to jeszcze podjechaliśmy tam zobaczyć, jakie są książki i faktycznie były takie, które mnie zainteresowały, więc pokażę Wam, jakie wzięłam. Takie dwie. Idziemy dzisiaj na osiemnastkę i zaczęłam się szykować i wyprostowałam włosy, jak na razie. Na wszystkie takie imprezy robiłam sobie loki, ale dzisiaj mam ochotę wyprostować włosy, więc je wyprostowałam, ale pewnie jeszcze później poprawię. Będę robić makijaż i tak, szykuje się fajny wieczór, więc... Też macie tak, że jak się odwalicie tak mocno, to po prostu tak wam skacze humor, bo czujecie się super. Ja tak mam zawsze. Teraz już się zdążyłam cała po prostu wyszykować, odwalić. Dawno nie wyglądałam tak dobrze i po prostu mam tak dobry humor z samego faktu, że czuję się tak ładnie. Nie zakładam sukienki, tylko założyłam sobie taki czarny, elegancki kombinezon. Na moich urodzinach miałam sukienkę, ale miałam też plastry na kolanach, a teraz ubrałam sobie taktycznie opaskę uciskową na kolano i właśnie na to taki kombinezon, który jest dość długi i po prostu zakrywa mi tą opaskę, ale jest na tyle luźny, że w każdej chwili mogę sobie ją poprawić i, i tak dalej, więc teraz już czekam na Michała, niedługo będziemy jechać i... i tak. Pozdrawiam, może coś nagram z imprezki, ale zobaczymy. <laughs>